Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest sobota i dzisiaj był zlot scrapowy w Warszawie. Tak na początku ogólnie chciałabym Wam tutaj na razie pokazać moje zakupy. W innym filmiku pokażę Wam ateciaki. I co Wam mogę powiedzieć? Zlot się zaczynał o 10 i było na nim całkiem sporo osób na sam początek, bo ja przyjechałam, było około 10 po 10. Jak przyszłam, to już paczki powitalne się rozeszły, ale zupełnie mi na tym nie zależało. Tylko po prostu się zdziwiłam, że to po prostu tak szybko poszło, że w momencie, kiedy ja przyszłam, to było po prostu tłum ludzi na sali sklepowej. To mnie tak trochę bardzo zaskoczyło, bo jakoś tak ja jeździłam wcześniej tylko do Poznania i tam nigdy nie ma takich, wiecie, powitalnych, nie było przynajmniej powitalnych, wiecie, takich paczek. I tych ludzi tak nie było, takich tłumów na sam początek, a tutaj z tego można to zauważyć, że jak są jakieś paczki powitalne, to po prostu wszyscy na 10, tak jak otwierają się drzwi, tak przychodzą. A może i nawet byli trochę wcześniej, no tego to akurat nie wiem. W każdym razie mi na paczce <laughs> nie zależało, mam tyle tych, wiecie, przydasi, że wiecie, no nie zależy mi na tym, nie przyjadę pociągiem 2 godziny wcześniej tylko dlatego, żeby, nie wiem, dostać paczkę. No ale dziewczyny tam dostały i widziałam, że jakieś różne grafiki i do druku i tak dalej. Nawet nie wiem, co było w tych paczuszkach, pewnie się przekonam, jak będę oglądała czyjś filmik. Chyba że nikt nie nagra. Było bardzo fajnie, intensywnie, szybko, bo to wiadomo, te kilka godzin raptem od godziny 10 do 16, a tak naprawdę o godzinie 15 to już pustki były takie trochę. Trochę osób się kręciło, ale już wiadomo, że ci, co już zakupy zrobili, to już się tam nie kręcili i co wam powiem, całkiem spoko miejsce, szkoła, no bo najczęściej z tego, co zauważyłam, w szkołach się chyba te zloty gdzieś tam odbywają. Miejsca było chyba wystarczająco. Wiadomo, że na początek jest tak, jest dużo osób, to te kolejki przy tych sklepikach, każdy ogląda i tak dalej. Ja zawsze wolę sobie trochę poczekać, aż będzie trochę więcej luzu. I ewentualnie podchodzę najpierw do tych sklepików, gdzie nie ma tak dużo osób. Zawsze było tak, że starałam się w każdym sklepie chociaż jedną rzecz kupić. No tym razem jakoś mi się nie udało, bo na przykład w Craft O'Clocku no niespecjalnie ostatnio mi się podobają papiery. W Craft Passion no wykrojników nie kupuję. <laughs> Z racji tego, że jestem w DT Craft and You Design i tych wykrojników mam całkiem sporo. I chyba Patka letteringuje też tam chodziłam, zaglądałam, ale jakoś no ja nie piszę, nie próbowałam oczywiście kiedyś i kaligrafii, ale to chyba nie jest dla mnie, więc tak jakby no nic mnie tam nie kusiło tak naprawdę. Oglądałam sobie te zeszyty właśnie do wypisywania, fajne to, ale jakoś tak no nie przemawia do mnie na tyle, żebym sobie zainwestowała w taki zeszyt do pisania. A w pozostałych sklepach gdzieś tam zawsze coś kupiłam. I może zacznę od sklepu, w którym byłam pierwszy. Najpierw kupiłam coś w Agaterii. I wzięłam sobie stempelek. Ja oczywiście mam stempelki do środków, mam i z Craft Uli takie stemple i z Craft and You Design mam kilka zestawów, ale ten od początku, jak gdzieś tam się ukazał, on mi się bardzo podobał, ale jakoś tak, a nie było okazji, albo gdzieś tam miałam pilniejsze jakieś rzeczy do kupienia niż ten stempel, ale on jest bardzo fajny, jest taki, wiecie, cieniutki. I właśnie przed chwilą oglądałam filmik, bo dostałam też eteciaka od Oli Postułki. I ona tak pokazywała swoje eteciaki tak konkretniej, bo ja ich dobrze jeszcze się nie przyjrzałam wszystkim. I właśnie też używała tego stempelka. I on jest naprawdę taki delikatny, jakby to powiedzieć, subtelny. I w Agaterii kupiłam sobie jeszcze dwa pudry. No to już była taka moja, znaczy wiecie, większość tych zakupów w 90% to były takie, wiecie, moja taka fanaberia, bo jak wchodziłam, to wszystkim mówiłam, że ja niczego nie potrzebuję, niczego nie kupuję i wszystko, co kupiłam, to ogólnie jest mi niepotrzebne. <laughs> No ale to się śmiałam. W każdym razie kupiłam sobie pudry i kupiłam taki brokatowy. Agateria ma tylko jeden taki puder z brokatem. On się jakoś tam przed świętami ukazał, ale pomyślałam, że podobał mi się. Co prawda on jest taki jakby... On jest taki brązowy. Nie wiem, do czego go będę używać, ale wypróbuję. I kupiłam też zielony, oliwkowy. I wiecie, co mnie tak dość niemiło mnie to <laughs> zaskoczyło, bo spojrzałam na ilość tych pudrów. I zobaczcie, może tutaj odwrócę ten, będzie łatwiej, jak jest odwrócony, i odwrócę ten zielony. I spójrzcie teraz, jaka ilość jest tego pudru. Nie wiem, czy to tak widać, ale myślę, że to widzicie. Tego pudru jest tutaj o połowę mniej. I jego jest 12 gram. No jest to bardzo widoczne. Jeszcze mi się jakieś paprochy tutaj, nie wiem, czy to ja coś zrobiłam, jak go otwierałam, czy gdzieś się coś zapodziało. No i widać. Teraz nie? No właśnie, jest dużo. Ale pomyślałam, mówię, może kurczę, może one ważą tyle samo. No nie, ten jest trochę cięższy. 12 gram, ale pomyślałam, że może ten, który jest z brokatem, on jest bardziej taki puszysty, przez to jest go więcej. I wyjęłam sobie pudry moje z Agaterii, które miałam już kiedyś i pudry, które używałam. I tak mają więcej niż ten zielony. Tak, no, dosłownie jest tego o Mogłabym powiedzieć, że jest tego mniej niż 2/3. O, widzicie teraz pewnie. Więc no, to takie trochę, tak jakby go ktoś używał albo gdzieś się wysypał. No takie niefajne, ale dobra, nieważne, nie będę się aż tak dużych ilości nie używam, żeby mi się zabrakło tego pudru. Tym bardziej, że wcześniej go nie miałam, więc mi go na pewno nie będzie brakowało. Ale no, powinno być tak, wiecie. Powinno go być <laughs> więcej po prostu. Dobra. Gdzież to ja jeszcze byłam? Byłam w Snip Arcie i wzięłam sobie taką jedną maskę małą. Bo tych masek jest tam naprawdę sporo i nie wiadomo co wziąć, na co się skusić. Ale pomyślałam, że ona może być fajna, jeśli wytniemy sobie wykrojnikiem kółko. Po prostu, nie? Białe kółko i natuszujemy sobie tutaj przez tą maskę wzór. Jako taka serweteczka pod jakąś grafikę. Z takim pomysłem to kupiłam. I wzięłam sobie jeszcze tekturki. Taką tekturkę kochanej mamy. Już dawno temu ją miałam i jakąś kartkę robiłam z niej. Wzięłam sobie też taką warstwową tekturkę na ślub. Będę robiła kilka kartek ślubnych na wesele, które się wybieram, więc będę potrzebowała ich kilka, więc będę musiała zrobić różne <laughs> kartki. Nie będzie takiej możliwości, będą były do siebie podobne. No więc sobie wzięłam takie coś. Wzięłam tutaj też IHS-y, bo jest obecnie sezon komunijny i wybieram się na komunię, na którą potrzebuję 9, może nawet 10 kartek. I z tego tytułu też muszę mieć sporo różnych <laughs> kartek. I jeszcze taką wzięłam sobie komunijną. To są tutaj gołąbek. Taka fajna, nie? Delikatna. I w gratisie dostałam piórka. Gratis można było sobie wybrać, ale ze względu na to, że ja już nie szłam tak na sam początek, to tych tekturek było trochę mniej. I ta mi chyba najbardziej z tych, które były, przypadła do gustu. Także to są zakupy z Snip Artu. Podeszłam też do Scrapbooking Shopu. Wzięłam sobie Distressa Oxide'a Speckled Egg. Mniej więcej, dobra. Taki bladziutki niebieski, ale taki brudny trochę niebieski się wydaje. No zobaczymy, jaki będzie. I wzięłam sobie jeszcze dwa takie produkty. Pentart Bonding Primer. Wiecie co, pytałam się dziewczyn, jaki on jest, natomiast one do końca nie wiedziały, bo się nie zajmują dekupażem, a najczęściej chyba osoby, które dekupażem się zajmują, To właśnie używają tego, bo widziałam na jakimś filmiku, właśnie ktoś tak jakby po prostu malował na biało. Natomiast już kiedyś się zastanawiałam, bo były takie, wiecie, filmiki, to też były dekupażowe, na przykład, że ktoś malował słoik na biało i ktoś po prostu używał, nasze polskie filmiki to były, takiego preparatu, nie farby, wydaje mi się, że gesso to też nie było, tylko coś, co bardzo dobrze kryło, tak jakby pobielało to, że nie trzeba było, wiecie, malować ileś razy, bo ja na przykład jeżeli nawet jakąś HDF-kę chcę pomalować na biało, to ja muszę zrobić kilka warstw, żeby ona była biała. I ktoś ostatnio też to właśnie robił i widziałam, że tak fajnie mu to kryło. Ale czy to jest na 100% do tego, to muszę doczytać, nie tylko tutaj, ale gdzieś w internecie. Bo właśnie chciałam coś takiego, co będzie bardzo dobrze kryło i nie będzie potrzeba zrobić 6 na przykład warstw, tak, czy 5, tak jak na HDF-ce, żeby ładnie było pokryte. I wzięłam sobie też Heavy Body Gel, bo mój się skończył, a to, co było w nim tam na ściankach, to już po prostu wyschło. Tylko ten jest tym razem matowy, a ja miałam... A nie, też matowy miałam. Tylko widzicie, miał białą zakrętkę kiedyś. Także no to akurat była taka rzecz, która mi się skończyła i faktycznie <laughs> była mi potrzebna z tych wszystkich rzeczy. I jeszcze sobie podeszłam do Foamiran. To było Foamiran Polska chyba. I tam były z Old Fashioned Ribbon wstążki, więc sobie wzięłam, tutaj chyba jest 7. Przede wszystkim sobie wzięłam białą, bo ona mi najczęściej schodzi. Nie używam dużo tych nieciuchów, mam ich trochę. No mam sporo kolorów, tylko w takich tam metrowych ilościach. Tutaj też chyba tyle jest. One są właśnie te ze Scrapbooking, nie co ja gadam, z Foamiran Polska, są takie bardzo sztywne, nie? Fajne. No i wzięłam sobie oprócz tych białych takie kolory, których myślę, że nie mam, czyli taki, wiecie, zielony. Taką oliwkę, tu jest jakiś taki jakby blady róż i taka kawka z mleczkiem, albo coś takiego. I wzięłam sobie u nich też dwie szczoteczki. Wiecie co, ja mam szczoteczki, które kiedyś kupowałam w Actionie. Teraz już ich w ogóle tam nie ma. Jakoś nie mogę, albo ja nie mogę na nie trafić u siebie. Ale zawsze się zastanawiałam, czy te nie są jakieś trochę lepsze do, wiecie, do tuszowania. Mam wrażenie, że one są takie mięciutkie bardziej, ale wiecie, tamte też pewnie były miękkie, jak były nowe, nie? Teraz po prostu już nie są. Te szczoteczki można kupić na AliExpress, właśnie też takie kolorowe, identyczne. Te kosztowały chyba 9,50. No wiadomo, że na AliExpress wychodzi tam taniej, ale chciałam sobie je wziąć po prostu na spróbowanie, żeby zobaczyć, czy to jest to, że mi się wydaje, że one są jakieś może lepsze do tuszowania niż te do podkładów. No, zobaczymy. Tam były też takie malutkie, nie?
Okrągłe takie, wiecie, jak do tuszowania środków od kwiatków i takie bardzo wąskie jakieś. No ale tamte nie były mi potrzebne, także to. Nie wiem, w Studio 75 albo w Hobbylandzie kupiłam sobie białe pręciki. A białe pręciki się mega szybko kończą. Chociaż tak cenowo powiem szczerze, że to się chyba średnio opłacało, bo taki pęczek kosztował 11 zł. No chociaż w innych miejscach jak były, to te pęczki były o wiele, wiele mniejsze, więc może się okazać, że w sumie była to adekwatna cena, chociaż no mi się wydaje, że to jest sporo. Bardziej myślę na tej zasadzie, że sporo, bo to wiecie, tak szybko schodzi, nie? <laughs> Co ja tu jeszcze mam? Teraz tak, byłam w papierowych prezentach i tam były pokazane prace. Nie pamiętam, jak właścicielka papierowych prezentów <laughs> ma na imię, ale ma fantastyczne prace, które sobie tam stały. Wiecie, można było je oglądać, takie mega, mega, mega przestrzenne. I ona właśnie na swoich kwiatkach i na kompozycjach używała takich, no wiecie, takich mieszanek, nie brokat, tylko wiecie, taka mieszanka świecidełek. Bardzo fajnie to wyglądało, szczególnie wiecie, w świetle, jak te kwiatki tak były gdzieś tam maźnięte trochę. Więc wzięłam sobie takie pudełeczko, ono 8,80 kosztowało, ale były też takie mniejsze, jakieś po 2 złote chyba. Natomiast tu jest sporo takich trochę większych elementów. Tam w tych kompozycjach, jak ona sobie tak właśnie tymi holograficznymi właśnie elementami gdzieś te kwiatki posypywała, to było sporo takich mniejszych, ale mówiła mi, że po prostu ona trochę tych, trochę tych, trochę tamtych sypie, więc no tutaj nie mam się co czepiać o to, że tu nie ma tego. Po prostu musiałabym kupić kilka różnych, nie? Ale one były fajne. Właśnie przez to, mówię, naprawdę nadawały tym pracom takiego mega błysku, tym bardziej w tych pracach dziecięcych, nie? Czy chłopięce, czy dziewczęce. One bardzo fajnie wyglądały i wzięłam sobie jeszcze taką koronkę. Może Wam pokażę. To w ogóle jest, to są pierwsze rzeczy, które kupiłam w ogóle w tym sklepie, bo jakoś chyba w Poznaniu nawet nie wiem, czy kiedyś była. I koroneczkę, nie mam pojęcia, ile ona kosztowała, to pewnie z 11 zł. Ilość tego jest tam, no metrowa mniej więcej. Może być metr. I powiem szczerze, no jest mega właśnie przez to, że tutaj jest takie, wiecie, powycinane. Nie ma żadnych strzępków jakichś, wiecie, tutaj, żeby to było gdzieś od jakiegoś odcięcia. Śliczna jest ta koronka. Ja dużo koronek nie używam, ale zawsze fajnie mieć w zanadrzu coś ładnego. Dobra. Także to jest koroneczka. Myślę, co? Papierowe lowe. Ja naklejek nie kupuję, bo kupiłam w zeszłym roku dwa arkusze w Poznaniu i tak naprawdę ich ani razu nie użyłam. W końcu wrzuciłam je na bazarek. Ale widziałam na Make and Take'ach coś, co w zasadzie nie było w ogóle wystawione.
Ale było dostępne tak jakby <laughs> powiedzieć spod lady, a mianowicie kalki, ale one są ze złoceniami. To jest takie, wiecie co, złocenie jakby laminowane folią. Nie jest to, wiecie, wydrukowane na laserówce i włożone do laminatora z folią. Niektórzy twierdzili, że za bardzo one się świecą, ale no ja stwierdziłam, że a co tam, spróbuję. To jest taki, wiecie, tak naprawdę arkusz jeden i one kosztowały 5 zł, więc mówię, to nie był jakiś tam, wiecie, duży wydatek, a spróbuję sobie i zobaczę, jak będą mi się podobały w pracach, ale ogólnie podobały mi się, jak już widziałam, że dziewczyny na Make and Take'u sobie wycinają. Tak jak jest w paczce, to trochę dziwnie wygląda, ale inaczej, tak jakby się to złotko wydaje, tak jakby miało inny odcień, jakiś taki wpadający w zieleń trochę mam wrażenie, ale jak się wyjmie, to jest ok. I teraz tak, kupiłam jeszcze tekturki, bo właśnie w Famiranie było, tak już na koniec zauważyłam, że były wrzucone do jakiegoś kartonu i było napisane, że wszystko za złotówkę. Nie wiem, czy to było wcześniej już, czy po prostu była taka, wiecie, wyprzedaż już o godzinie tam koło 15. No i sobie wybrałam kilka tekturek, no wiecie, za złotówkę to się opłacało. I wzięłam przede wszystkim takie trzy, wzięłam sobie, bo tam były, to już niewiele było, ale nie wszystko mi się podobało. Wzięłam sobie trzy takie koniki. To jest, aha, twoja tekturka, tak. I tutaj jest taki sam, tylko shaker. Ja już z tym shakerem kiedyś dawno temu dla Craft Ven robiłam jakiś projekt. I on ma też tutaj folikę, więc powiem wam szczerze, za zeta to super. Tu jest taki wianuszek, on taki, wiecie, bożonarodzeniowy bardziej, bo tu mam wrażenie, że są jakieś takie jagódki i takie gałązki. Taki tamborek z kwiatkami. Tutaj taką tekturkę dziecięcą. Ona, powiem szczerze, że nie wiem, czy ją w ogóle użyję, bo ona jest dosyć duża. Ale co tam, nie? Wiecie. <laughs> Szkoda było nie wziąć. No tu wzięłam takie aniołeczki. Mogą być fajne właśnie do jakiejś pracy na chrzest. Śnieżynki, bardzo fajne, takie, wiecie, ażurowe. Delikatne przede wszystkim. I wzięłam sobie taki shaker jajo. On też ma tutaj pod spodem widać, że jest ta folijka taka sztywna. Więc spoko, myślę, że z tego będę zadowolona. Jeszcze mam papiery, bo coś mnie zaskoczyło, a mianowicie to, że kiedyś już kupiłam papiery nowości z Scrap and Me, Pink Roses i Blue Roses. Chyba to się nazywa Blue Roses, tak. I to były w formacie 30 na 30. A teraz nagle dopiero od dzisiejszego zlotu pokazały się kolekcje w formacie 20 na 20.
I tak trochę byłam tym zaskoczona, bo mówię, kurczę, nie widziałam wcześniej w sklepach i się okazało właśnie, że to jest od zlotu. A że ja nie planowałam kupować ogólnie papierów. Natomiast nad tymi kolekcjami myślałam, że one mi się już kończą, bo kupiłam dwie, jedną taką, jedną taką i tych prac komunijnych trochę już zrobiłam i mam dosłownie jakieś tam resztki po jednej, dwie strony, które takie mniej zdobne są. I stwierdziłam, że one mi się faktycznie przydadzą, więc je wezmę. I fajnie, że one mają tutaj nie takie grafiki, jak były w dużych kolekcjach. Już Wam pokażę, jakie były grafiki na okładce. Takie o. I one były i w chłopięcej, i w dziewczęcej. W sumie ja ich pewnie nie użyję. Ale za to tutaj są inne grafiki i bardzo fajnie, bo będę mogła sobie urozmaicić. Bo mamy tutaj 15 arkuszy plus dwie okładki. I tutaj mamy takie arkusze. Takie, no właśnie, dodatki, czyli wiecie, drzwi, okna, tutaj jest ta taka altanka, czy tam pergola, jakby to nazwać. A w niebieskiej kolekcji są już inne grafiki. Nie są te same, tylko po prostu niebieskie. I tutaj mam fajnie te kolekcje na DL-ki, nie? Chociaż DL-ek tak robię trochę mniej zdecydowanie niż kwadratowych. A tutaj mamy takie grafiki. Czyli tam są takie ślubne, tutaj już nie są ślubne po prostu. No ale oczywiście skoro kolekcje mi się pokończyły, to i dodatki mi się zaczęły kończyć. Chociaż tych niebieskich jeszcze trochę mam, ale mniej zdecydowanie niż tych różowych. Bo różowych kartek komunijnych zrobiłam, no już tam więcej. No wejdź papierze, no wejdź. Nie chcę wejść, bo się przykleił. Chociaż te arkusze tak niekoniecznie mi się podobają. Tutaj i tutaj. A i ten też taki jest średni, ale spoko. To sobie odłożę. I wzięłam jeszcze arkusze z dodatkami. Ja sobie te arkusze porozcinałam, bo miałam ze sobą plecak, więc nie zmieściłabym tego ze sobą, żeby zabrać, więc ja sobie usiadłam i te arkusze rozcięłam. Wiecie, i tak będę je zużywać, więc co mi tam. I to był taki arkusz, nawet nie wiem, czy to jest to samo? Tak, okej, bo to się zastanawiam, czy jak puzzle układam. Chłopięcy wzięłam. Znaczy tak naprawdę wzięłam dwa chłopięce i dwa dziewczęce, tylko ten drugi chłopięcy jest w takich kremowych kolorach. I ma też inne te dodatki, typu kościółek, kielichy.
A w ogóle tych to nie kojarzyłam, że są w takich odcieniach, bo pamiętałam o tym, że są w niebieskim i w różowym i do tego oczywiście wzięłam też te elementy do wycinania. One są piękne i to samo mam dziewczęcych. Czyli mamy dziewczynki tutaj same takie, wiecie, w kółeczkach i takie, wiecie, stojące tylko. Nie byłam do nich przekonana na początku, jak zamawiałam duże kolekcje, ale ostatnio stwierdziłam, że w sumie te dziewczynki są takie ładne. I tu mam róże i również mam tę drugą, gdzie to nie są takie żywe te postacie. I tutaj bardziej wpadają one w fiolet, w różowy i we fiolet, ale taki inny róż niż przy tamtych. I też są te kremowe, nie? No i wiecie, to zawsze są jakieś inne dodatki tutaj, nie? Niż tylko same grafiki, nie? I to byłoby wszystko, jeśli chodzi o moje zakupy. Co ja jeszcze mam? A oczywiście na środku sali był stół, przy którym można było sobie coś tam robić. Przede wszystkim można było robić kartki na konkursy. I ja sobie usiadłam, zaczęłam sobie tam wycinać trochę, ale no nie miałam ze sobą tylko nożyczki, więc <laughs> nie stworzyłabym niczego tak naprawdę. I tu sobie zaczęłam wycinać takie grafiki od Olgi. Bardzo fajne, one mi się już podobały, jak widziałam, bo Olga na wejściu, gdzie odbierało się paczki takie, wiecie, te wejściowe i tam można było kartki zostawiać, boksy na wymianki, karty etc. Miała właśnie te swoje grafiki do pokazania, które ona sprzedaje, ale nie sprzedawała ich na zlocie. I spodobały mi się one tak bardzo, że sobie wzięłam po prostu i powycinałam. Także właśnie te mi się spodobały. A że były na stole i takie, wiecie, ścinki już powycinane niektóre, to sobie stwierdziłam, że sobie trochę powycinam i przygarnę. I jeszcze zgarnęłam ze stołu, bo tego też było całkiem sporo, bo z tymi grafikami właśnie można było robić kartki. Przede wszystkim z tymi grafikami. Także mam tutaj dwa kociaki, mam krówkę i lwa. No ja niestety po prostu bym nie dała rady tam zrobić. Musiałabym ze sobą zabrać jakąś gilotynę przynajmniej. Ale dziewczyny tworzyły naprawdę mega pracę i te prace, które trafiły na konkurs, no to naprawdę były super. Dobra, to sobie odłożę. I jeszcze <laughs> zgarnęłam ze stołu. No cóż, przytuliłam, powiedzmy, grafiki z Później się zorientowałam, że to są te same grafiki z... bo ich było mnóstwo naprawdę. Tych grafik było full i ja już je zgarnęłam tak jakby pod koniec, kiedy już te prace konkursowe miały być zrobione i na tym stole już pozostawały takie resztki, więc sobie tutaj coś przytuliłam. Wzięłam sobie grafiki z Felicji, z Craft O'Clocka. I tu mam dwie takie, one są różne i myślałam, że tutaj są różne te grafiki, bo one były, wiecie, takie, nie? Po prostu, a się okazało, że one z drugiej strony są takie same. Bo ja mam Felicję, kolekcję, znaczy pół kolekcji, bo drugie pół sprzedałam. Ale nie miałam do niej nigdy dodatków, tak więc bardzo chętnie. I do dzisiaj od października jeszcze nic nie zrobiłam z tej kolekcji. Także jak widziałam, że są właśnie te dodatki, to stwierdziłam, że bardzo by mi się przydały. <laughs> Także no, przyjechały ze mną. Czy ja coś jeszcze mam? Chyba to już będzie wszystko. No mam oczywiście dwie saszetki ateciaków, ale to już w osobnym filmiku, bo to też troszeczkę będzie oglądanie trwało. A poza tym ja je najpierw muszę sama obejrzeć. <laughs> Także zlot minął szybko. Zakupy są udane. Trochę takich moich widzimisię typu właśnie to. Jakieś tutaj, wiecie, serweteczki, szczoteczki, coś, bez czego bym się obyła, ale no, spodobało mi się. <laughs> Dobra, kochani, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak tak, to łapka w górę. Ja na przykład bardzo lubię filmiki zakupowe oglądać. Mam nadzieję, że Wy również. Dobra, w takim razie do zobaczenia, kochani. Pa, pa!